Kochani moi drodzy, radiosłuchacze przed radioodbiornikami, kurwa. Nie mogło być inaczej. Ja znów to zrobiłem, kurwa! Wy wiecie co? Znów, kurwa, dowiozłem. Pojechałem, kurwa, na targ i przywiozłem takie oto pyszności, które przyrządziłem na tym pięknym półmisku. Kurwa, okraszone te boróweczki, truskaweczki. Jaja jak chuj. Byłyby malinki, moi drodzy, ale gotóweczki brakło, cashu, bo oni tam nie przyjmują kart innych płatności. Cash? Targowisko próżności to jest cash. Z rączki do rączki. Pamiętajcie, rączka rączkę myje, kurwa. No widzicie, jak sobie radzą chłopiny, kurwa, i babiny? No tak jest. Piękne rzeczy. Kolorowe życie jest cudowne, wszechświat nam dał to wszystko. A my gonimy za kupą złomu, kurwa. Tak zazwyczaj jest. Żeby te leasingi, kurwa, spłacać. Za te gówna. Ej, Boże, żeby się pokazać, kurwa. Smak.